Cześć, siemanko, z tej strony Skiper51 spacja XD. Zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem. Wbijajcie do klubu Skiper51 spacja XD. My będziemy robić opening. Jeszcze weźmiemy emz i zagramy nowym zadymiarzem. No to zaczynamy robić opening. Nic ciekawego. Bull Max, Shelly, Rico, Mortis, Dynamike i 200 podwajaczy żetonów. Dobra. Przyspieszamy, nie będę mówił Karl, Tara. No. Gdzie ta nowa postać? Bo dzisiaj 30 skrzynek otworzyliśmy. Otwieramy bardziej. A nie 24 jakoś, jak zawsze. Gdzie ta nowa postać? O, 3 klejnoty. Zapraszają mnie. Bo już nam skrzynki się kończą. O, coś laguje. Gdzie ta nowa postać? Ja więcej golda będę miał. No, ostatnie 4 skrzynki. Nic nie doropło. Ostatnia skrzynka. I nic nie ma. O, 12 klejnotów na pocieszenie. To jeszcze może w sklepie. Zobaczmy, co tu mamy. Kupimy sobie tą skrzynkę. Czy różową kartę. Dobra, skrzynkę kupujemy.
I nic ciekawego. No to odbieramy Emz. To ta nowa postać będzie. 10 na 10 z Alei Pucharów. Bierzemy Emz i sobie zagramy. Dobra.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag try some zombie by me.
Niszczymy skrzynkę. Dobra. Oh no. Dobra. Zabijemy tego bula, czy nie?
Try my new perfume.
Dobra, mamy ulta. Użyjemy ulta. Dobra, zniszczymy tego Broka. Albo on nas. No i zginęliśmy, ale piąte miejsce. No to co, to by było na tyle w tym odcinku. Opening nam się nie udał. 30 skrzynek i nie ma postaci. Takich postaci mi teraz brakuje. Pan Franka, pana P, Spike'a, Kruka, Leona i Sandy. No to pa pa.